Przecież wszystko zawdzięcza nam. Daliśmy jej nowe życie. To chyba lepsze niż więzienie. Nie sądzisz? Pytanie tylko: jak długo uda nam się ją tu zatrzymać? Jest dorosła, ma prawo robić co chce ze swoim życiem. Musimy zrobić wszystko, by ona odzyskała zdrowy rozsądek. Wciąż niewiele o niej wiemy. A to co wiemy, każe że... nam ją chronić przed światem. Słyszymy, Dlaczego nie powiemy jej prawdy? Ona czuje, że coś przed nią uchywamy. Dlatego zarzuca panu kłamstwo. Prawda byłaby dla niej zbyt okrutna. Nie mogę jej powiedzieć, kim naprawdę była, jakimi ludźmi się otaczała, ani czym się zajmowała. Wiem, że prawda jest okrutna, ale może to by nam pomogło. Zrozumiałaby powody naszego działania. Przecież powiedzieliśmy jej, że ktoś chciał ją zabić, być może wciąż jej szukają. Chociażby ten samochód, który jechał dziś za nami. Każdy człowiek przy zdrowych zmysłach unikałby kłopotów i pozostał niezauważony. Ona musi to zrozumieć. Zrobię wszystko, by to do niej dotarło. Otwórz, proszę. Musimy porozmawiać. Słyszysz mnie? Odpowiedz, proszę. Zamierzam wziąć prysznic. Nie mogę teraz otworzyć. Proszę nie czekać na mnie z kolacją. Niech pan odejdzie. Chcę Tak. Cześć ciociu. Witaj Sarita. Przeszkadzam? Nie, ciociu jestem u masażystki. Przygotowuję się na kolację z Danielem. Z Danielem? Nie wiedziałam, że się widzieliście. Spotkałam go w naszym klubie. Umówiliśmy się na randkę. Bardzo mnie to cieszy Widziałam się z nim po powrocie z klubu Opowiadał o jakiejś kobiecie o imieniu Ana Znasz ją może? Ana? Nie Co o niej mówił? Niewiele Powiedział tylko, że wyciągnęła Adrianę z morza, gdy złapał ją skurcz Ale no wiem Pierwszy raz od śmierci Mariany widziałam, jak błyszczą mu oczy, gdy mówi o innej kobiecie. Jak wiesz, uważam, że to Ty jesteś stworzona dla niego. Jestem pewna, że moja córka w niebie zgadza się ze mną. Zawsze się lubiłyście. trzeciu, trzymałam się od Daniela z daleka ze względu na pamięć o Marianie. Los sprawił, że on wreszcie zwrócił na mnie uwagę. Bardzo mnie to cieszy. Podpytam Joje o tę Anę. W każdym razie jestem spokojna, wiedząc, że wy dwoje zamierzacie się spotkać. Życzę ci z całego serca powodzenia na waszej randce. Dziękuję, ciociu. Zadzwonię do ciebie. Anna. Fas Anali Mira, yo te voy a amar como sea. Quiero sentirte muy pegadito. Yo te abrazaré y sea mi piel la que te confiese quién soy. Ella no tenía todo, belleza, inteligencia, juventud y de qué modo? Mira, por una traición cambia toda la acción. Mira tú qué complicado. Con su corazón, ahora sé que se siente sola, perdida en un laberinto sin salida, en una doble vida que hacemos Yo estoy que es que es pegadito, pegadito al cuerpo y me pegaré. Ayúdame no. esta noche que entiendes quién soy. Tómame otra vez. Quiero sentirte muy pegadito. Tómame otra vez. Quiero sentir tu cuerpo junto al mío. Ven, abrázame. Desea mi piel que te confiese quién soy. ¿Has algo? Co się stało? Dlaczego pan tak patrzy? Wydawało mi się, że nieważne, proszę pani, woda gorąco dziś. Przepraszam, nie jest razem mnie. I løpet av noen år har jeg blitt voksen. Boże, kim ja jestem? Dlaczego tak się czuję? Kim jestem? Tylko Mariana znała moją tajemnicę, niestety jej już nie mam. Nie wiem, do kogo się zwrócić o opiekę nad moim synem Miguelem. Do Carmen, to twoja żona, myślę, że powinna znać prawdę. Nie chcę jej urazić. Byliśmy szczęśliwi przez lata. Po co sprawiać jej ból? Małżeństwo polega na wzajemnym zrozumieniu. Zaufanie to podstawa Wyrządzasz jej krzywdę, nie mówiąc jej prawdy Nie chcę, by wiedziała Wiem, że ją to zaboli Ernesto, Carmen cię kocha Dałeś jej szczęśliwe życie, kochałeś ją i szanowałeś Straciliście jedyną córkę Twój syn Miguel może okazać się dla niej darem losu Nie doszliśmy do siebie po śmierci Mariany to był bolesny cios. Poza tym znam syna tylko ze zdjęć. Nie wiem, jaki on jest. Mariana obiecała, że wyprowadzi go na ludzi. Nie wiem, co robić. Boisz się, że okaże się niegodny waszej rodziny i tego, jak zareaguje Carmen. Właśnie. Zróbmy tak. Na razie nie mówmy o nim, Carmen. Ja pójdę do chłopca i zorientuję się, jaki on jest. Jeśli okaże się porządnym, rozumnym chłopcem, pozwól, że porozmawiam z Carmen. Zgoda? Dziękuję, Benito. Jesteś wspaniałym przyjacielem. Nie dziękuj, zrobię to z przyjemnością. A teraz opowiedz mi o Miguelu. Gdzie mieszka, z kim, z jaki jest?